Gościem Polski Rolnej jest dr Łukasz Durajski, specjalista od leczenia laktoferyną. Czy za dużo powiedziałem, czy nie?
Duże słowo, ale na pewno lekarz, który na co dzień ją stosuje.
Co może pan powiedzieć o użyteczności laktoferyny dla zdrowia?
No, drodzy Państwo, tak naprawdę jest to produkt, który sam się broni przede wszystkim z tego powodu, że laktoferyna ma bardzo dużo badań, które udowadniają nam jej skuteczność w kontekście przede wszystkim odporności. Buduje od samego urodzenia odporność dziecka, dlatego jest jej bardzo dużo w tej siarze, czyli pierwszym mleku, które mama daje dziecku, ale każde zwierzę, ssak ma absolutnie laktoferynę w mleku. Bogata jest przede wszystkim w to, że daje nam dodatkowy efekt związany z tym, że jest przeciwwirusowa, przeciwgrzybicza, przeciwbakteryjna. Co mało osób wie, jest również przeciwzapalna. Czyli wspomaga nasze procesy zdrowotne naprawdę w bardzo szerokim stopniu.
Tak, bardzo proste pytanie i wiele osób na pewno zada.
Tak.
Czy jest lepsza od czosnku?
Oj, muszę przyznać, że tych badań jeszcze nie było, więc ja zawsze jestem taki niewierny Tomasz, więc ktoś musi sprawdzić, ale na pewno w przypadku laktoferyny mamy dużo więcej lepszych badań w kontekście jej odporności. Przede wszystkim laktoferyna też bardzo dobrze działa dla pacjentów, którzy mają problem na przykład z anemią, czyli niedoborem żelaza, bo pomaga wchłaniać to żelazo. Jest naprawdę takim produktem naturalnym, który mamy na miejscu, jak się okazuje, w ogóle w Polsce. Jesteśmy w stanie produkować naprawdę bardzo wysokiej jakości laktoferynę.
A pan ile lat użyteczność laktoferyny?
O, ja tak naprawdę od początku swojej pracy lekarskiej, z tego powodu, że laktoferyna naprawdę już od wielu lat ma udowodnione działanie i jest produktem, który podaję pacjentom, polecam.
No tak, ale był to produkt bardzo drogi, jest bardzo produkt, a i sprowadzany i w niektórych tych preparatach zawartość laktoferyny jest znikoma, za mała.
Oczywiście, no oczywiście sprowadzany, tak? Właśnie, na to zwracam uwagę, to jest bardzo ważne. Niestety ona nie jest w takim stopniu tworzona takiej jakości. Tutaj bardzo fajnie, bo nam producent polski pokazuje, że będziemy mieli laktoferynę, która ma wysoki procent, aż 98%, jeżeli chodzi o sam skład, więc no, my musimy patrzeć też na to nie tylko w kontekście tego, że używamy samej laktoferyny, ale też jakie stężenia. No i nie oszukujmy się, tak naprawdę przede wszystkim bardzo ważnym aspektem dla naszych pacjentów, ja mówię oczywiście z perspektywy lekarza, jest to, że będzie tańsza, bo będzie na miejscu, nie musimy płacić za jej import, za dodatkowe opłaty związane z importem, więc to też jest bardzo fajny aspekt dotyczący tego, że ten polski rolnik może nam dużo dać. Nie tylko laktoferyny, bo ja oczywiście bardzo dużo korzystam.
Mam pytanie, czy polska farmacja jest zdolna stworzyć preparaty na bazie laktoferyny?
Absolutnie uważam, że tak. Jesteśmy już na takim etapie, że korzystając z technologii, które mamy, wcale nie musimy właśnie szukać tutaj producentów też farmacji za granicą, tylko wbrew pozorom skorzystać właśnie z tych dobrodziejstw, które mamy, czyli producentów polskich.
Bardzo proste pytanie, panie doktorze. Już niedługo 70, 45 lat pracuję w prasie rolniczej.
Piękny wiek.
Chciałbym odmłodnieć. Kiedy, jak zacznę jutro brać laktoferynę, to kiedy będę w pełni sprawny?
Absolutnie życzę, żeby to było od razu, ale zupełnie serio, laktoferyna ma bardzo fajne działanie właśnie dla seniorów, przede wszystkim z tego powodu, że rzeczywiście ten efekt jest od razu przeciwzapalnie, wspomaga układ odpornościowy, ale co jest bardzo ważne, wspomaga również bardzo duży organ, narząd, który odpowiada za naszą odporność, jakim są jelita. My w ogóle o tym nie myślimy, ale właśnie w jelitach jest 70% odporności i laktoferyna nie tylko wspomaga ogólnie sama w sobie, ale też pomaga budować florę bakteryjną, także absolutnie bardzo fajne rozwiązanie dla seniorów.
Bo tak pomocnicze pytanie, bo zawsze day after najlepiej był kefir, maślanka,
No, to było wykorzystanie tego, co tam było.
ogórek kiszony plus, a teraz co?
Tak.
Preparaty czy napoje na bazie laktoferyny.
Ja przede wszystkim zawsze mówię pacjentom, że i to, i to. Nie zapominajmy o tym naszym polskim dobrym ogórku, nie zapominajmy o kapuście kiszonej, bo to są naprawdę fajne probiotyki, to są naprawdę też produkty, które nam pomagają budować tą odporność. A laktoferyna, oczywiście my teraz jesteśmy w stanie ją wyciągnąć z tego mleka, tak? Dać temu pacjentowi ten produkt gotowy, ale naprawdę bardzo fajny, naturalny produkt na odporność.
Dziękuję, panie doktorze.
Super, dziękuję serdecznie.